Yo, siemanko, jestem TheRange kropka P L. Jest to nasz pierwszy odcinek z yy, Skywarsów. Dzisiaj jest ze mną Mati osiemdziesiąt dziewięć.
Siemaneczko.
Jeżeli ktoś z was nie wie, co to są Skywarsy, to wszystko wytłumaczymy podczas gry. A teraz yy, wchodzimy na arenę. trzy.
Czekaj.
To dalej. Już?
No, no.
trzy, cztery.
Jesteś.
Dobra. No, to Skywarsy to jest minigame na... Jesteśmy razem?
Chyba jesteś, nie wiem. Nie wiem.
Chyba nie.
Na jakiej mapie jesteś?
Na takiej... na takich statkach.
Nie.
No, to ja sk- to skaczemy. No.
Czekaj, tylko zestrzelę jedną babę.
Nie, złaź. I Skywars to jest minigame mm, w Minecrafcie. Jak...
Aha.
Mm,
Łapkujcie, subskrybujcie, lajkujcie mój film.
trzy, cztery. Jest to pojedynek na wyspach. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. A jestem z tobą?
Jesteś. Na, na takich wiatrakach, nie?
No, jest to... No, jest to pojedynek na wyspach, zbieramy skrzynki. Mm,
Za chwilę do ciebie przyjdę, bo jesteś koło mnie.
to jest od ośmiu do sześciu graczy. Czasem dwunastu.
Najczęściej osiem.
No, najczęściej osiem. Jest to na bardzo wielu serwerach z minigame'ami. Nawet bez minigame'ów, takich zwykłych serwerach, to mnie bardzo zdziwiło. I no co tu jest jeszcze jest do powiedzenia o tym? No jest to, można się przy tym, na, można, naprawdę to jest bardzo wciągająca gra, można się na tym poba-, na tym pobawić, więc polecam. No, to, to chyba wszystko, nie?
No. Cześć.
A, to ty. No. Yy, jeżeli ktoś nie grał nigdy w Skywarsy, to jest bardzo dziwne, na pewno wiele, wiele osób grało w Skywarsy, to na moim kanale jest link, znaczy jest filmik o, tak, o tym serwerze, co właśnie na nim gramy. A jeżeli ktoś by chciał z nami coś nagrać, albo zaprosić nas na swój serwer, żebyśmy z nim coś nagrali, no to piszcie mi albo Mateuszowi. O, jego li-, jego, jego link do kanału będzie w opisie.
Komentarze.
No, to wszystko. To, to gramy.
Masz... O... Ej, dam ci ten, patrz co mam. Tylko muszę dojść do ciebie.
Czekaj, ja dojdę do ciebie.
To ja już idę do ciebie.
Kurde, ale bym się wywalił, bo tutaj mnie coś zblokowało. Muszę zejść stąd, bo chciałem przeskoczyć i bym spadł.
Masz.
Co? O, daj mi.
Bracie.
Dzięki.
Ty to jest głupie.
Teraz jak tam dojść, nie?
Myślę właśnie. A na środku? Nie wiem.
No to zaraz dojdziemy i... Jeżeli wam się spodoba seria, no to łapkujcie, komentujcie, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Masz łuk? Subskrybujcie mój kanał.
Yy, łapkujcie filmy, żeby, żebyśmy, no cicho, żebyśmy, yy, żeby to była dla nas motywacja, żeby to dalej nagrywać i w ogóle.
Daj mi łuk. Masz łuk?
No cicho, ja teraz mówię. Nie mam łuku, mam tylko swój. No nie bij mnie.
Kto?
Mam, mam dwa serduszka.
Ups.
Nie no, żartuję, mam jeszcze jedno, ale dobra, nie bij mnie już.
I patrz jaki debil. Nie można się dostać na spawna.
Chyba na środek. Ej, to ktoś go tak zalał lawą, czy on tak był?
On, no nie, on zalał. Ja bym się tam tepnął do niego. Ale się boję.
A, a ty masz tą? Perłę kresu?
No.
To ja bym się tepnął gdzieś bliżej i potem bym go zaskoczył. No, to chyba wszystko do powiedzenia o tej serii.
Uważaj. Ej, łuk, łuk! Wracaj, wracaj, wracaj! Szybko, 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 szybko.
Będzie to dość często wrzucane, bo to jest na... Pie pierwsza seria na moim kanale.
Ej, oni ten. Ej, uważaj, uważaj, bo oni, bo widzisz, tam to z góry strzela. Czekaj. Masz łuk.
Ej, ja mam mało serduszek, czekaj, trzeba się zabudować, odejdź!
Ty masz laga?
Mam laga. I jak mnie wyrzuci, to jestem wkurzony.
Ja żyjesz na razie.
O, wygrałem. Co ty żeś zrobił? Łe! Wpadłem do teleporta. Szybko wskakuj! Szybko, bo jestem pierwszy, szybko!
Wyłączył mi się... Um,
Minecraft?
um, nie, um, utracono połączenie.
To szybko.
No, nie, no.
Szybko. Jest nas tylko dwóch. Trzech. To chyba wszystko, no i... Seria będzie wrzucana kiedy? No tak co dwa trzy dni nawet, nie?
Jestem? No.
No jesteśmy razem. Nawet tak co dwa trzy dni. Chyba wszystko już powiedzieliśmy. Dobra, no to teraz gramy. <laughs> W zasadzie już graliśmy, ale teraz wiesz, tak gramy lepiej, lepiej.
Bym poszedł na środek. I tak zrobię.
Wiesz co? Ja chyba też.
Masz perłę?
Ej, tam ktoś jest.
Ja, ja wiesz, aha, ty teleportowałeś na środek? Ja cię będę chronił najwyżej, bo mam łuk.
No. Jak coś to mów. Ja też mam. Ja mam dwa łuki. Ale mało strzał.
Ja mam siedem sto, ale to mi tam wystarczy. Ja tam...
Łe! I zabili mnie.
Że...
Dobra, to chodź, yy, czekam na dole. Nie wiem, czy już mówiłem, ale nie chcę o czymś zapomnieć, że na moim kanale w filmikach jest yy, reklama tego serwa i jak ktoś by chciał z nami zagrać, no to proszę nas powiadomić.
Jest mój...
Dobra, no to ostatnia arena i kończymy, nie?
Mówiłem. Ups, spadał, szybko wylatuj!
Jestem?
Jesteś. Jesteś.
O, lubię tą arenę.
Dużo skrzynków jest na środku.
No, może dzisiaj nawet nagramy drugi odcinek, bo jest dopiero dwudziesta.
Nie, bo dziewiętnasta pięćdziesiąt dziewięć.
Dobra.
Ej, czekaj, muszę do kogoś zadzwonić.
Mówię w przybliżeniu. Dalej, jeszcze jeden gracz i zaczynamy.
Ja muszę do kogoś zadzwonić. Za chwilę zadzwonię.
Ej, dalej, bo za chwilę zaczynamy.
No już zacząłem, już gram cały czas.
A, bo zrozumiałem, że musisz...
Gdzie jest druga skrzynka? Aha, na dworze, nie?
No, ja, ja mam perłę kresu, a ty masz?
Nie, e. Łuk, nie, no, nie mam łuku. Miałem perły kresu.
Ej, a gdzie jest druga skrzynka? I...
Czekaj.
Nie wiem, czy mówiłem, ale w opisie będzie link do Matiego kanału. To chyba... O, w wodzie. To chyba wszystko, co mam do powiedzenia. I znów mam laga. Oby mi się odlagowało. Jest, odlagowało mi się. To, to wszystko przez ten mój internet. No nie wiem, co mam z tym internetem. Ktoś do mnie dzwonił.
Dlaczego twój numer jest niedostępny?
Bo się rozłączyłem. Nie mogę teraz rozmawiać. Ale mam dobre itemki. Jest tu coś jeszcze? To wezmę, żeby inni nie mieli. Ej, chroń mnie jakby co, jestem na środku.
Aaaa! Nie!
To mnie pochroniłeś?
Ej, nie, bo mi lawę podłożył pode mnie, wiesz?
To co, kończymy?
Najgorzej będzie, jak mnie zabiją.
Kończymy?
Co?
Kończymy?
Jak przegram, to jest koniec. Bo będzie...
Jak ja testuję teraz, jak spadniesz, to ja też będę spadał. Zawsze się do...
I znów mam laga. No świetnie. Dobra. O, odlagowało mi się. Już chciałem kończyć odcinek. I chyba będę musiał.
Czego? Nie, ja się nie zgadzam. Ja się nie zgadzam, żebyś dzisiaj odcinek wyrzucił.
To... To chyba wszystko na dzisiaj. O nie, odla... <gasps> Diaksowy miecz, diaksowy miecz, diaksowy miecz, diaksowy miecz, yeah.
Mm.
Ale czemu ja mam takie lagi? Co jest z tym internetem?
Wow.
O, mam mało życia. Chyba mnie ktoś strzelił po drodze, jak miałem laga. Czekaj, przydałoby się kogoś zepchnąć, bo jeszcze nikogo dzisiaj na odcinku nie zepchnąłem. Łe, palę się! Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dzięki. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I na razie.